W tej części kursu będziemy wspólnie obliczać wartości wyrażeń arytmetycznych wymiernych. Zadanie pierwsze. Oblicz pierwiastek piątego stopnia z liczby minus trzydzieści dwa razy dwa do minus pierwszej przez cztery razy dwa do drugiej. Zanim przejdziemy do obliczeń, powtórzymy sobie kolejność wykonywania działań. Przypominam, że najpierw wykonujemy działania w nawiasach. Zaczynamy od tych najbardziej środkowych. W następnej kolejności wykonujemy potęgowanie i pierwiastkowanie. Następnie wykonujemy mnożenie lub dzielenie od lewej do prawej. I w ostatniej kolejności wykonujemy dodawanie lub odejmowanie również od lewej do prawej. Przejdźmy do zadania pierwszego. W zadaniu pierwszym, zgodnie z kolejnością działań, musimy najpierw wykonać pierwiastki i potęgi. Pierwiastek piątego stopnia z minus trzydziestu dwóch wynosi minus dwa, bo minus dwa do potęgi piątej to minus trzydzieści dwa. dwa do minus pierwszej to jest jedna druga i dwa do drugiej to jest cztery. Teraz skracamy czwórki i skracamy dwójki. Ze skracania czwórek dostajemy jedynki, ze skracania dwójek również i wynik tego mnożenia to minus jeden. Zadanie drugie. Jeżeli a równa się trzy drugie i b równa się dwa, to wartość wyrażenia a razy b przez a plus b jest równa dwie trzecie, jeden, sześć siódmych, dwadzieścia siedem szóstych. Przejdźmy do obliczeń naszego wyrażenia. A razy b przez a plus b wstawiamy za a trzy drugie, za b wstawiamy dwa, analogicznie w mianowniku i wykonujemy najpierw mnożenie. Skracamy dwójki, z mnożenia dostajemy jeden po skróceniu, czyli trzy pierwsze razy jeden daje trzy. Teraz wykonujemy dodawanie trzy drugie, czyli jeden i pół, dodać dwa, to jest trzy i pół. I teraz zostało nam dzielenie. trzy podzielić przez trzy i pół. Proponuję e, rozszerzyć licznik i mianownik przez dziesięć, czyli będzie trzydzieści przez trzydzieści pięć. Skracamy przez pięć, dostajemy sześć siódmych. Jest to odpowiedź C.
Zadanie następne, zadanie trzecie. Suma pięciu kolejnych liczb całkowitych jest równa sto dziewięćdziesiąt pięć. Najmniejszą z tych liczb jest trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Najłatwiej zada- to zadanie wykonać, dzieląc sto dziewięćdziesiąt pięć przez pięć. dziewiętnaście przez pięć to jest trzy. trzy razy pięć, piętnaście, odejmujemy. dziewiętnaście minus piętnaście, cztery, przypisujemy piątkę. czterdzieści pięć na pięć to jest dziewięć, czyli otrzymujemy środkową liczbę. Środkowa liczba wśród kolejnych pięciu liczb całkowitych, których suma wynosi sto dziewięćdziesiąt pięć, to trzydzieści dziewięć. W związku z tym dwie wcześniejsze to trzydzieści osiem, trzydzieści siedem i dwie kolejne to czterdzieści i czterdzieści jeden. Suma tych pięciu liczb daje sto dziewięćdziesiąt pięć i najmniejsza z tych liczb to trzydzieści siedem. Zadanie czwarte. Niech a równa się minus dwa, b równa się trzy. Wartość wyrażenia a do potęgi b minus b do potęgi a jest równa siedemdziesiąt trzy dziewiąte, siedemdziesiąt jeden dziewiąte, minus siedemdziesiąt trzy dziewiąte, minus siedemdziesiąt jeden dziewiąte. A do potęgi b wynosi minus dwa do potęgi trzeciej, czyli minus osiem. B do potęgi a wynosi trzy do minus drugiej, czyli jedna trzecia do drugiej, czyli jedna dziewiąta. Minus osiem minus jedna dziewiąta wstawiamy do naszego wyrażenia. Daje minus osiem i jedna dziewiąta. Sprowadzamy do ułamka niewłaściwego. osiem razy dziewięć, siedemdziesiąt dwa, plus jeden, siedemdziesiąt trzy. Czyli otrzymaliśmy minus siedemdziesiąt trzy dziewiąte. Odpowiedź C. Zadanie piąte. Równość jedna czwarta plus jedna piąta plus jeden przez a równa się jeden jest prawdziwa dla a równego jedenaście dwudziestych, osiem dziewiątych, dziewięć ósmych lub dwadzieścia jedenastych.
Przepisujemy sobie to wyrażenie. jedna czwarta dodać jedna piąta przez jeden plus a równa się jeden. Proponuję jedną czwartą, jedną piątą sprowadzić do wspólnego mianownika. Najmniejsza wspólna wielokrotność czterech i pięciu to dwadzieścia, czyli wspólny mianownik to dwadzieścia. dwadzieścia przez cztery to pięć i dwadzieścia przez pięć to cztery. Z dodawania tych dwóch ułamków, pięciu dwudziestych i czterech dwudziestych, dostajemy dziewięć dwudziestych, bo dodajemy liczniki, mianownik już mamy taki sam. Teraz y, po lewej stronie zostawiamy jeden przez a, dziewięć dwudziestych przenosimy na drugą stronę, czyli odejmujemy od całego równania dziewięć dwudziestych. jeden minus dziewięć dwudziestych daje jedenaście dwudziestych. Teraz mamy proporcję, czyli równość dwóch ilorazów. Z własności proporcji y, korzystamy. jeden razy dwadzieścia, czyli iloczyn wyrazów skrajnych, jest równy iloczynowi wyrazów środkowych, czyli jedenaście razy a. Żeby wyznaczyć a, dzielimy przez jedenaście i otrzymujemy, że a to się równa w liczniku jeden razy dwadzieścia, czyli dwadzieścia, a w mianowniku jedenaście. Czyli otrzymaliśmy, że dana równość jest prawdziwa dla dwudziestu jedenastych, czyli poprawna odpowiedź to D. Bardzo dziękuję za tą część kursu. Zapraszam do rozwiązania zadań do pracy samodzielnej. Do zobaczenia.